Dzisiaj jest taki dzień organizacyjny. Zrobiłem porządek w szafie na sprzęt. Popatrzcie, jak ładnie. Gimbal cały czas jest w naprawie. Moje obrażenia odniosą obrażenia. <laughs> Przywiozłem z Polski e, kilka starych, twardych dysków. Są na nich w ogóle <laughs> spoko rzeczy stare.
To jest, nie, ja pomogę.
Jest... Jest okej, zostaw mnie.
Okej, okej.
Się wziąłeś, żeby mi zatruć życie dzisiaj.
Mm, mhm.
Jest najgorsza rzecz, jaka mi się przydarzyła. Palant w poczekalni.
To wracaj, yy, ten, twoja mama.
We're in Tokyo today. Um, immediately post or mid typhoon, not sure. We have some useful tips for you.
Ten film nigdy nie powstał w ogóle. No nie?
Może to dobra rzecz.
Może dobrze. Eee, fajne włosy.
Hi everybody! We're here in Tokyo today.
Oh Lord.
Kasia przez lata zrobiła tyle postępów. Kiedyś była tam, dzisiaj jest tu.
Yeah.
Niski spread w wysokości zero przecinek dwa. Ugh. Ten budynek znalazł się na okładce płyty. Czym różni się Chicago, Illinois od Nowego Jorku, New York? Oh, get down. A jejku, tyle wspomnień. To jest, e, to są pierwsze filmy, które nagrywaliśmy wspólnie, więc mamy tutaj film z poradnikiem na temat przyjazdu do Japonii, który zrobiliśmy po polsku. E, to był film dla P Z U bodajże. Zrobiliśmy też wersję anglojęzyczną, której nigdy nie zmontowałem. Do tego mamy footage z Chicago, z Kanciarza oraz też z filmu dla P Z U, bo wtedy współpracowałem z P Z U, więc dużo śmiesznych rzeczy tutaj jest. To były ciężkie czasy w ogóle, bo to mieliśmy bardzo mało czasu, żeby nagrać dwa filmy właśnie, Kanciarza i e, te, te poradnik o podróży do Chicago. Przez ostatnich parę dni nie kręciłem vloga, bo potrzebowałem sobie troszkę odpocząć. Próbowałem w sobotę, spędziliśmy e, wczesne popołudnie chodząc po Shibuyi. Było właśnie tak. Nie, nie. Trochęśmy wczoraj poszaleli, więc dzisiaj jest taki dzień. Taki no. Hmm. Taki mało rześki. A dzisiaj wieczorem znowu będziemy szaleć, bo Dorian dzisiaj gra tutaj w wielkim klubie, który jest znany w Tokio, a ja w nim nigdy nie byłem, nazywa się Ageha.
No i tyle tego. To była Martyna, moja koleżanka. Nie chciałem filmować za bardzo na kolacji, bo nam się fajnie gadało, więc Martynę muszę kiedyś przepytać jakoś, nie wiem, ponieważ jej mąż jest Polakiem i urodziło im się dziecko w Japonii. Czyli polskie dziecko urodzone w Japonii. Ciekawe historie z tym się wiążą. A później wieczorem Dorian, czyli Tom Swoon, nasz kolega D J, grał seta w klubie. No i poszliśmy mu pokibicować. Strasznie daleko, ale mają takie autobusy z Shibuyi, że co pół godziny jedzie bus, można sobie wsiąść i pojechać na drugą stronę miasta, na Odaibę. Dorian nas pisał na listę jako osoby z obsługi i kamerzystów. To dobrze, bo mamy zgodę na filmowanie w klubie, w którym nie można filmować. To jest zawsze spoko. Hej, hej.
Cześć, jak tam? Hej, hej.
Siema. Siema, siema. Siema, siema.
Gitara siema. Konnichiwa, Tokyo! My name is Tom Swoon. Been a while since I missed you guys. Are you guys ready? Raise your hands up. One, two, three, let's go!
Jest dobrze. Więc to jest jeden z największych klubów w Tokio. Eee, daleko od miasta bardzo. Nie jest łatwo dojechać. Trzeba się tutaj zdeklarować, że się jedzie.
Arigato!
Także Dorian to jest gość, który zwykle przyjeżdża do Tokio na dwa dni, albo jeden dzień, albo rekordowo trzy dni. On żyje w takim tempie, w którym ja sobie nie wyobrażam żyć. W ciągu jednego tygodnia kilka kontynentów. W sensie więcej niż dwa. Masakra. I co? Dobrze?
Hej, hejka sportowe świry. To kiedy ten specjal z Maczumpą? <laughs> Fajnie było, fajnie, fajnie, tak? Pozytywny nastrój, bardzo lubię tu wracać. A. Okej.
Dorian, Dorian podpisuje swoją twarz. Tak wygląda weekend. Dziś jest poniedziałek i mam coś do ogłoszenia. Będzie przerwa we vlogu. Nie bójcie się, chodzi tylko o kilka dni. E, wrócimy prawdopodobnie jeszcze w tym tygodniu, a jak nie w tym, to na początku następnego, bo już mam pomysł na e, małe odświeżenie serii i zrobienie czegoś takiej subserii tematycznej vlogów na temat zwiedzania Tokio. Przygotujemy taką fajną miniserię, w której e, troszkę z Kasią się wczujemy w turystów e, i pozwiedzamy sobie Tokio, pozwiedzamy miejsca, których my nigdy nie widzieliśmy, po to, żeby ją nagrać, a przy okazji e, troszkę zrobić taki, no taki quasi poradnik tego, czego możecie się spodziewać przyjeżdżając do Japonii i też udzielić wam troszkę wskazówek na temat tego, jak sobie tę podróż zaplanować, zorganizować i tak dalej. Więc mam nadzieję, że coś takiego będzie się wam podobać. Dla mnie to jest ekscytujące, bo dzięki temu troszkę sobie odświeżę perspektywę Tokio, bo no, jesteśmy zamknięci w tej takiej swojej okolicy, a jednocześnie mamy rzeczy, których obydwoje nigdy nie widzieliśmy na przykład i fajnie dać sobie taki bodziec, żeby troszkę pozwiedzać. E, więc to będzie w przyszłym tygodniu. Do tego jeszcze no, jakoś płynnie przejdziemy w święta. Przez święta będę vlogować na pewno. Mm, trochę wam opowiem o tym, jak tutaj święta wyglądają. W podobnym czasie zrobimy odświeżenie strony na Patronite. Już zbieramy różne pomysły, zbieramy feedback z samego Patronite'a na temat planu trochę na przyszły rok, e, różnych fajnych projektów i celów, które możemy sobie wspólnie wymyślić. Ja potrzebuję w tym tygodniu zaszyć się w biurze i porobić sobie troszkę takiej strategicznej pracy na wyższym poziomie abstrakcji, zaplanować rzeczy w dalszym horyzoncie czasowym. Chodzi generalnie o to, że jak się pracuje tak kreatywnie, to jest tak jak mówi ten Gary Vaynerchuk, tak się nazywa koleś? Trzeba spędzać trochę czasu w niebie i trochę czasu w błocie. Ja czuję, że ugrzęzłem trochę w tym błocie i za dużo czasu spędzam jakby robiąc z dnia na dzień takie rzeczy, a za mało czasu myślę właśnie strategicznie o przyszłości i muszę sobie dać teraz te kilka dni na to, żeby się skupić na takim planowaniu bardziej dalekosiężnym. Mam nadzieję, że zrozumiecie, bo wydaje mi się, że ostatnio te odcinki vloga może stały się trochę nudne i trzeba trochę wymieszać, zastanowić się i żeby to zrobić, potrzebuję troszkę dalszej perspektywy, znaczy yy, myślenie o tym, żeby każdego kolejnego dnia był odcinek i on był ciekawy, troszkę mi przysłania perspektywę. Więc będziecie mieli kilka dni spokoju ode mnie. Jest jedna ważna rzecz, jak yy, chcecie śledzić, jak subskrybujecie moje filmy, jak nie subskrybujecie, to powinniście, ale jeśli subskrybujecie, To teraz YouTube ma coś takiego nowego, zmienił, że tam jest taki, taka żaróweczka czy coś przy przycisku subskrypcji, jeśli chcecie otrzymywać informacje o tym, że nowy film jest dodany. Nie u każdego to jest włączone domyślnie, więc część z was może mnie subskrybować, a nie dostawać informacji o filmie, więc pamiętajcie, żeby to sobie włączyć, jeśli taką informację otrzymywać chcecie. No plus jeśli macie jakieś... Czemu to jest takie krzywe?
Muszę wbić więcej... Eee, to z tyłu haczyków.
Okej. Jeśli w sprawie tej podserii vloga na temat Tokio macie jakieś pytania albo wątpliwości, albo coś was szczególnie ciekawi, to dajcie tutaj znać w komentarzach. Postaram się to uwzględnić. E, długo to za mną chodziło, takie zajęcie się ponownie Tokio z perspektywy takiego wyedukowanego turysty, więc dosyć, dosyć się tym cieszę, no bo tak, no, na, najwyższy czas pozaliczać wszystko, co się da e, w Tokio. Hat on this deer above it.
Yeah. Ooh, it looks different than yours.
Yeah, it does. It's nicer.
Yeah, simpler. Oh, it's bigger.
Ooh. No to w Japonii to lepsze dają niż w Polsce.
W Stanach.
Wiadomo, oczywiście.
Ze Stanów.
Obraza, obrażają Polaków. Zmontowałem pierwszy film od dawna. Mądrość tłumów, czego nie mówić w samolocie. Ten film jest trochę dziwny, natomiast e, trochę czuję, że muszę się z niego wytłumaczyć. To było tak, że YouTube zrobił takie dwudniowe pop-up studio w Warszawie i można było sobie coś w nim nagrać i no i tak zgadaliśmy się z Pauliną i z Mietczyńskim, żeby sobie tam wbić i, i coś tam porobić. Tak w celach w sumie głównie networkingowo-poznawczych. No i nagraliśmy sobie takie, takie coś. Mam nadzieję, że się wam podoba, natomiast nie odbierajcie tego jako kierunek, w którym idzie mądrość tłumów na przykład, bo to jest taki specjalny odcinek po prostu zrobiony w nietypowych okolicznościach. Yo, nagrywam coś, co będzie opublikowane jeszcze dzisiaj. Nieważne. Dostałem właśnie informację, że została mi przedłużona wiza w Japonii. Wiecie na ile? Na trzy lata. Zajebiście.
Co tam, Krzysiu, robisz?
Będziemy sobie testować samolocik. Military.
Yeah.
Chyba tamten wojskowy helikopter by pokonał naszego.
Nie, nie myślę.
No.
Stabilny jest. No dobrze, dziwnie mi tak was zostawiać na parę dni. Jak wy sobie poradzicie w ogóle bez, bez vloga. Ale zobaczymy się e, albo przy weekendzie, albo od poniedziałku przyszłego. Także dajcie mi proszę się namyślić, e, znaleźć pomysły nowe na tę serię. No i jesteśmy w kontakcie, nie? Pa, pa.